Cześć, cześć, cześć. Witajcie. Dzisiaj 27 dzień z naszego 30-dniowego programu Płaski Brzuch w 30 dni. Dzisiaj mamy dwa ćwiczenia połączone w jedno praktycznie. I tyle. Tak zwany bicycle, czyli rowerek będziemy robić na jedno nóż i później obu nóż. Ćwiczymy to w 4 seriach po 20 powtórzeń. Lecimy. Ok. Cały czas ta sama zasada, czyli leżymy na podłożu i nie dociskamy tutaj, dociskamy plecy do parkietu, do dywanu. Nie może być tutaj tej dziury, tutaj musimy tego pilnować. Zaczynamy. Prawa noga, ręce są za głową, czyli powiedziałam teraz zginamy mocno szyję z wydechem. Prostujemy prawą nogę, lewa noga idzie i ściągamy łokieć do prawej nogi. Raz, trzymamy. Trzymaj, trzymaj, napinaj. 4, 5, 6, trzymaj. 7, 8, 9, jeszcze 10, jeszcze 10. Pamiętaj, żeby za każdym razem dopinać brzuch po lewej stronie. 5, 6, głowa, broda przylega do 7, 8, 9, 10, zmiana nogi. 3, 4, 5, 6, wydech, zmiana nogi, tak? 7. Można też położyć sobie rękę, 8, ale za głową 9, lepiej. 10, jeszcze 10, wydech. Prawa strona. Trzymaj. 5 i wracasz. 6 i wracasz. 7 i wracasz. Patrzysz pod pachę później. 8, 9, 10 ekstra. I teraz naprzemiennie. I kładziesz nogi. Raz, 2, 3. Kolano idzie do łokci, do kolana, prawa ręka, lewa noga. 5, 6, trzymaj. 7 jeszcze. 8, łopatki cały czas w powietrzu, kąt górny. 8, 9, 10, jeszcze 10. Trzymaj. Raz. Wydech. Wydech. Trzymaj. Ekstra. Trzymaj jeszcze. 8, skręcaj. Dociskaj brzuch. 9.
10. Słuchajcie, i teraz wracamy. Lewa noga z powrotem i sama jedna lewa noga. Wydech. Wydech. Opuszczać, tak, tak jest. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Możesz jedną rękę położyć tutaj na brzuchu, 10, żeby dociskać jeszcze. Raz. Trzymaj. 2, 3, 4, 5, 6, wydech, trzymaj. 7, głowa mocno tutaj zgięta, 8, 9, 10, zmiana nogi, lecisz. Raz, 2, 3, dociskaj brzuch, prawa noga i po prawej stronie brzuch dociskasz, wydech, z wydechem 5, 6, 7, trzymaj, 8, 9, 10, jeszcze, wydech. Palce obciągnięte, brzuch tutaj jest dociśnięty, tutaj nie można wsadzić tej ręki między 8, między plecy a podłogę 9, 10, ekstra. I na przemian rowerek. Raz kładziesz prawą rękę i lewa łokieć do parkietu, patrzysz pod pachę. Raz lewa. Trzymaj. Dociskaj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Idziemy singiel. Lewa noga. Raz. Jeszcze. Trzecia runda. 2, 3, trzymaj. 4, tempo. 5, ekstra. 6, jeszcze. 7, 8, 9, 10, jeszcze 10. Trzymaj raz. Tempo też jest ważne. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jeszcze. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 jeszcze. Raz, 2, 3, 4, 5. Lecisz, lecisz. 6, 7, 8, już czuć mocno brzuch. 9, 10 i teraz rowerek, lecimy. Wydech, raz, 2, dociskaj, 3, 4, ekstra. 5, 6, 7, 8. Wytrzymaj jeszcze. 9, 10, ekstra, ekstra i lewa noga. Ostatnia runda. Raz. Trzymaj tempo. 2, 3, dociskaj brzuch. 4, rób świadomie. Kiedy łączysz kolano z łokciem, robisz wydech. Trzymaj jeszcze. Jeszcze 10. Jeszcze. Zmiana nogi jest, tak zapomniałam powiedzieć. Jeszcze 10. Trzymaj, trzymaj wydech. Ekstra. Raz. Jeszcze. Dociskaj brzuch. Już brzuch pali. 5. 6. Trzymaj mocno. 7. 8. 9. I mamy rowerek. 10. Dawaj, dawaj rowerek na przemian. Raz. Wydech. Trzymaj. 2. Skup się. 3. 4. Mocno brzuch. Koniec. Dobrze, dzięki, super. Fajnie popracował brzuszek, ja to czuję. Nie wiem, czy ty czujesz. Jeżeli nie czujesz, to musisz poprawić technikę i skupić się na odpowiednim dopinaniu mięśni. To co? Dzięki Ci. I widzimy się jutro na 28 dniu. Przed nami tylko 3 dni do końca programu. Dzięki Ci. See you tomorrow, czyli widzimy się za 20.